Dobra, ale zebranie na tym, zebranie na farmie Łajma. Dominiczko, zapraszam na farmę Łajma, jak coś.
Czemu na mojej?
Dobra, Łajmi. Tak, już jesteśmy na twojej farmie, prawie, bo jeszcze Dominiczka biegnie.
Mów za siebie.
<laughs> Siema, sąsiad. Mogę wejść na twoją posesję?
Nie posionym! Nie posionym! Nie posionym! Posiony mi człowiek całe życie robi tutaj, a ta posiony mu chodzi.
Dobra, to tego.
Ja nie wiedział.
Łajmi tego. Na twojej farmie, słuchasz?
No.
Na twojej farmie jest...
Z dala od tej skrzynki.
<laughs>
Ja nie będę trzeci raz montował.
Dobra, to wracając. Na twojej farmie, Łajm, jest ukryte 100 tysięcy.
Co?
Musisz je znaleźć.
Tak, pewnie będę musiał maszyny sprzedać i będę miał.
Nie, nie, nie. Na twojej farmie jest ukryte 100 tysięcy i zobaczymy, jak swoją farmę dobrze znasz. Musisz ją znaleźć.
Ale ja nie znam!
Musisz znaleźć 100 tysięcy na swojej farmie. My tu jesteśmy kamerameny i łomeny <laughs> i będziemy obserwować twoje zmagania. No 100 tysięcy masz, stary, na wyciągnięcie ręki, nie? Szukaj, szukaj, szukaj.
Ja nie wiem, jak te znajdźki wyglądają.
To są jakieś zwierzęta, one są kolorowe ogólnie, nie?
Takie zabawki.
A ty się liczysz?
Ja? A czemu kolorowy? Kurde, znalazł! Ech, dostałeś 100 tysięcy, dobra.
Easy.
I teraz chodź, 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 żeby nie było, że to koniec. Teraz się przeteleportuj. Dobra, sobie będziesz widział, na przędzalnię, tu gdzie ja jestem. Dobra, teraz będziesz miał zadanie znaleźć drugie 100 tysięcy, czyli już będziesz miał 200 tysięcy. Zaraz, zaraz się dowiesz, jaki jest obszar poszukiwań. Twoje drugie 100 tysięcy czeka na ciebie gdzieś w okolicy. Tak więc powodzenia w szukaniu.
Ale rozumiem, że krzaki i tak dalej też mogą być. I tamta farma, czy co to tam jest.
Już wykluczmy już tą wieżę tam. A czy krzaki, to no nie wiem, no nie chcę ci podpowiadać. Dlatego no szukaj, to będziesz miał 100 tysięcy, czyli 200 tysięcy na łeb będzie. Tak w sumie, no tutaj rozłożyliśmy na naszych graczy. Gdzieś tu powinieneś mieć znajdźkę jeszcze.
Kurde, zarosło to wszystko, krzaki tu wszędzie są.
Co nie, kurde? A kiedyś tak ładnie było. Dobra, ale Łajmi szuka, szuka, szuka. Kurde, znalazł. <laughs> Znalazłeś? Znalazłeś, dobra.
Tak.
No, to łatwe 200 tysięcy, gratulujemy panu. Co pan powie naszym widzom? Jak się pan czuje, wygrywając 200 tysięcy za nic tak naprawdę?
Czuję się, jakbym właściwie świeżo ściągnął papę z dachu.
Rozumiem. No to, a co pan zrobi ze swoimi pieniędzmi, ze swoją wygraną?
<laughs> Jak to co?
Operator światła, lepiej świeć.
Przepiję.
Lepiej świeć tu. Uciekł.
No mówiłem, co zrobię.
To już nie moja wina.
Przepiję.
A, przepijesz. No cóż, kto co woli, tak?
No. To są takie te, jak to się nazywa? Kefirki fajne nowe.
To nie kefirki, to musy.
Nie, maślanki.
To musy.
Nie. <laughs> Musy.
Musy.
<laughs> Nie, nie gadaj o musach, bo dostaniesz bana.
Ja, co?
Prawnie są zakazane, ta?
Ale no musy owocowe. O co ci chodzi?
No ale są prawnie zakazane. Ja piję tylko maślanki owocowe.
Dobra, ale ogólnie, bo dzisiejszy cel odcinka, w sumie znaczy te tutaj pieniądze, które wygrałeś, ukryte pieniądze to w sumie tylko pod clickbaita na miniaturkę, ale
O, ty, to ja wychodzę.
<laughs> nie no, ale główny dzisiaj cel odcinka to jest zobaczyć, jak Dominiczka będzie siała trzcinę, bo to jest przełom
Wydało się.
O!
w naszym farmowaniu tutaj.
Nie wiem, zobaczył.
I no, i Dominiczka będzie siała trzcinę, więc zobaczymy, jak to tam wygląda.
Ja bym zobaczył cicinę,
<chuckles> Cicinę. Będę sobie cicinę.
kurde,
Dobra, to...
Trzycinę!
Trzcinę. <laughs> To Dominiczko, ty już tam szykuj maszyny, my się tepamy tutaj
Nie.
Ty, jaki widok!
na tory. No, mnie już tam nie ma, nie mów tak, że jest widok jakiś.
Pak, pojechała! Kurde, przekroczyła prędkość! Ja nie mogę!
Co nie? Jak ona lata w ogóle tym, ale przynajmniej jeździ po drogach. Tyle dobrze, przynajmniej jeździ po drogach, bo ona zazwyczaj jeździ nie po drogach.
Jak to jeździ? Bo ja też jeżdżę nie po drogach, bo jest mi nie po drodze.
<laughs> O, ale możemy zobaczyć tutaj maszyny Dominiczki, bo to są maszyny Dominiczki takie fajne. To jest do...
To są takie wstępne jeszcze, bo nie było mnie stać na kombajn.
Tak, to jest do koszenia.
Co to jest?
A to jest przyczepa.
Ty, co za Pokémon?
No i ogólnie
Tak, a to zielone jest do sadzenia.
z tym jest taka impreza, że jest taka sytuacja.
Ty, a ogólnie, bo ja ci coś powiem. Czekaj.
O.
Bo tu jest taka maszyna jak do ziemia, do buraków i się nazywa ropa i ja to widziałem, jak jechałem do pracy. Robiło na polu takie coś.
Damn. No, ale wracając, to tutaj będą potrzebne dwie osoby ogólnie, bo jedna osoba musi jechać obok kombajnu i zbierać, ale to dopiero przy zbiorach.
Wielkie.
A pokaż w środku, co masz. Nie masz nic jeszcze. Czemu nie masz zasypanego?
Jeszcze nic nie mam, no bo muszę z magazynu wytegować.
Dobra. To idziemy zobaczyć. Nie wysiadaj. A, tu masz magazyn, dobra, to wysiadaj. <laughs> To idziemy zobaczyć palety.
O. Jak jestem wzbroniony?
Idziemy zobaczyć palety z tym. O, patrz, to jest trzcina. Tak wygląda trzcina.
Takie patyki.
Patyki z drzewa pościnała, pa. <laughs>
Kurde, nie sięga mi chyba.
Dobra, a to z 2 tony. Ciekawe, ile z tego by było.
O.
W sensie razem jest 8.
Patrz, patrz, pa jak znika, pa jak znika.
U, 6!
Wow!
A nie, to...
Pa, pa.
O kurde. Ona się... Co ty robisz? Sieczkasz?
Nie, to
Cieniesz?
To jest do sadzenia.
jest sadzenie, no.
A, to są takie próbki, w sensie sadzonki.
No, tak jakby.
Próbki. I to są jednak ogólnie, to są, na wszystkich.
I na którym polu to robisz? Aha.
To są ogólnie jednak te patyczki, bo mam do wyboru, widzę albo nasionka, albo patyczki i mam patyczki zapełnione.
W ogóle Howl mi uratował życie i mi pokazał, że jest taka przyczepa na paletę, a ja to wszystko ręcznie wrzucałem.
No. Przypał był, ale bardzo przydatna.
Ło, ale tu się kręci. Pa.
Co się kręci? Pokaż, pokaż, pokaż.
Tu.
Gdzie się kręci? O kurde, ale faza.
Gdzie? Onu?
Tu na dole, tu, tu, tu. Dobra, ja będę tu nadzorował, ja będę nadzorował, no. Siej, siej. Ja tu dopycham nogą.
Ja nie wiem jak to... Aha, bo tu takim małym tym, to ja się muszę przestawić.
Dopycham nogą, żeby leciało. No co się przestawić? Ja tu tam nogą dopychałem.
No bo patrz, jakie to małe!
Ja, <laughs> ale katorga, katorga. Może daj pracownika sobie będziesz oglądała z boku.
O, no w sumie. O, ja tu dopycham nogą mimo wszystko, żeby lepiej leciało.
Kurde. Pato, pato.
O.
Ale nie, o, chwastownik będzie potrzebny.
Kurde. A pokaż tu. A sobie...
O, a to tylko tu, bo tu trawy nie skosiłam dobrze chyba, w sensie nie zaorałam.
Ej, ale patyczki nie wystają. Gdzie te patyczki się podziały?
No właśnie nie wiem, gdzie te patyczki.
Bo to jest z ziemi.
<laughs> Kurde, a ja myślałam, że tu patyczki będzie widać bez kitu.
Też myślałem. No i zawód, no. Przyszli zobaczyć, jak się ziemia, kurde, tutaj normalnie po prostu taka
A nie,
<laughs>
robi.
to ta maszyna w sumie by nie pasowała, żeby tak wbijać patyczki pionowo, to by nie przeszło.
Ale że będzie wystawać jakoś czy coś takie, wiesz. Ale ogólnie właśnie tutaj, jak będzie to zbierać, to będzie potrzebny ochotnik, który będzie jechał i z przyczepą obok.
O ja pierniczę, pa, to tak pod skosem się kosi?
W ogóle wam... To chyba nie pod skosem, w sensie to chyba jakoś tak wychodzi, że po prostu obok traktora.
A rozłóż to, rozłóż to.
Ła!
<laughs> I teraz patrzcie, patrzcie, i ja teraz sobie tą rurkę teraz rozłożę i
Pa! To wysysa ci umysł. Umysł mi wysysa.
Pa.
ona się potem automatycznie dopasowuje do tego, gdzie stoi przyczepka.
To jest...
Ale jaja.
Patrz, to jest rurka z namierzaniem.
<laughs> Sorry.
Patrz to, rurka z namierzaniem.
No ja mówię, to jest tak naprawdę do wysysania, pa.
To jest technologia.
Jedziesz, nie? Znaczy ja nie wiem, czy ja to mogę powiedzieć, ale jedziesz, nie? Jedziesz ulicą, jedziesz i to wystawiasz nad chodnik, jedziesz, patrzysz jakiś bąbelek, go wciąga i pa, to
No.
Ale w ogóle jak to creepy wygląda właśnie, jak to się kręci tam.
się kręci, ty.
No, to bez kitu.
Nie podchodź, bo cię wciągnie, nie wolno podchodzić do maszyn
Nie popychaj.
A jeszcze nad waszymi głowami jeszcze się kręci.
rolniczych podczas pracy.
O kurde, ty bez kitu.
<laughs>
<laughs> Jaka chora maszyna.
A dlaczego ty kombajnu nie kupisz? Stać cię.
Bo chcę kupić krówki.
A, i pole chciałaś kupić.
Chcecie kupić ze mną krówki?
Nie.
O, no, dawaj, kupujemy krowy.
A, no tutaj tak, bo ja nie chcę kupować dla siebie.
Dawaj krowy, dawaj krowy.
Dobra, idę.
A gdzie stawiasz krowy?
Krówki, a. Kurde, tylko muszę sobie ten... Czekajcie.
Ej, ale patrz, jaką ona ma maszynę tu w ogóle, jaki kurde...
Bo
Jaki traktor.
ten to akurat nie jest jakiś niesamowity, ten żółty jest fajny.
A ja już A ja skończyłem z trawą. I ten.
Skończ, no to dobrze, dobrze.
Z
Klap,
<laughs> Cieszymy
łąkową
klap, klap.
się.
trawą taką i sprzedałem maszyny, wszystko i mam tira!
Dobrze, a który to już,
No, widziałam właśnie.
który to już dzień bez trawy?
Drugi.
<laughs>
O to. Jeszcze długa droga przed tobą.
Drugi?
Ej, co ty masz skocznię do basenu tam na górze?
Co?
Co?
To ona ma lampy. Ja też muszę takie sobie postawić.
A, to lampa jest. Kurde, z boku to wygląda jak skocznia do basenu.
<laughs> Skocznie do basenu.
No, ja też takie muszę postawić sobie.
Czekajcie, bo musiałam odstawić ten rozrzucę.
A mocno świecą?
No, całkiem fajnie świecą. Ja je właśnie
Kurde.
Kurde.
postawiałam, żeby w nocy było jasno na farmie, żeby można... Oj, chyba się zaklinował pracownik.
Takie stadionowe bym powiedział. O, tu sobie siedzownik zostawiła, żeby mieć na czym usiąść.
O, ej, kurde.
I patrzeć, jak rośnie kapusta.
Stolik do kawy to jest.
<laughs> Tak.
I patrz, jak rośnie kapusta. Ale ty się śmiej, wiesz, jakie to fajne miejsce na kawę by było, co tak przy ulach siąść.
Ej, ale to jest stolik do kawy, bo patrz, ona sobie robi coś na przykład, wiesz, tu pielęgnuje rośliny w szklarni i tu ma kawę i sobie idzie na przerwę na kawę, pije i patrzy, jak jej rośnie. I potem odkłada i idzie dalej pracować w szklarni.
Dobra, będę stawiać krówki jak coś.
A gdzie stawiasz krowę?
Tu na środku.
Gdzie tu?
Tu gdzie jest to lampa w drzewie.
A.
To obok.
No okej.
Ja muszę iść na chwilę do domu, dobra?
Patrz, <laughs> czekaj, chodź tu, Vibe. Czekaj, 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 bo ominiecie stawianie krowy tu, chodź.
Zaraz przyjdę. Ale to ja zaraz przyjdę.
<laughs> Stawianie krowy.
Ja zaraz przyjdę, bo ja pójdę tylko siku, nie? I zaraz będę, dobra?
Wiecie, co jest najgorsze? Że ja mam te... W sensie wiem, ile kosztuje zagroda dla krów, ale nie wiem, ile kosztują krowy. Więc może się okazać, że <laughs> będzie mnie stać na dwie krowy, a kupię <laughs> oborę dla 45.
No właśnie, ciekawe.
<laughs> To dam ci pożyczkę, dam ci pożyczkę.
Ale wolę tą, bo tam, gdzie jest... <laughs> Dziękuję.
Ej, ale ty masz fajny, brudny traktor.
No, taki, właśnie mówiłem, że fajny taki.
Taki widać, że pracuje.
Dobra, dobra, ale obróć wzrok w tę stronę, w stronę tego wodopoju tam, bo tu się pojawi krowa.
Ja myślałem, wiesz co, ja myślałem, że to
Co to jest?
że tam jest szambo.
Dobra, ale patrzymy, jesteśmy gotów.
Jesteście gotów?
Ale co ja tam mam patrzeć?
No patrz w tę stronę.
Patrz.
No i co, buzię widzisz?
Jeszcze nie. O! Teraz widzę, a widzisz? Buzię widzisz?
Magia!
Dobra, chodź, chodź, chodź Domiszko, idziemy zobaczyć z tobą.
<laughs> No, ło.
Mogę być pierwszą krową?
<laughs>
Co?
Ej, no co to ma być?
Tam się chowasz, tu chowasz fanty.
Ale tędy, <laughs> to tędy będziesz musiała wjeżdżać.
A może to tak specjalnie?
Tędy będziesz musiała wjeżdżać, chyba.
I tutaj podjeżdżasz sobie tyłem i masz taką, otwierasz tą.
A.
Wiesz, jak przyjeżdżają tiry i towar wyładowują na przykład w Biedronce.
Kurde.
Nie to, ale nie aż taka rampa raczej. To...
No jest rampa.
Ale tu się chyba trawę daje im po prostu, czy co?
Tak, tu się trawę daje.
Tu jest rampa, zobacz na ten tutaj, o normalnie jest na ziemi, widzisz? Fundament.
O kurde, a ja chciałam kupić krówki, a nie mam jeszcze dla nich jedzenia. Ale to szybko się zbierze, bo mam dużo traw.
A, trawa.
A mogę zostać pierwszą krówką, czekaj.
Dobra.
To <laughs> nie to zwierzę.
<laughs>
Co? A jak jest krowa? Jak robi krowa?
Zrobiłeś me, a krowa...
Nie, zrobiłem <laughs> no w sumie.
<laughs> Nie, tam się jest.
Dobra, oj, dobra, chciałem poruszyć pewien temat, ale nie poruszę go, bo my jesteśmy family friendly tym, to...
Ja tak pomyślałam.
Ej, ale kupiłaś ten, używaną halę, bo masz brudne szyby. A nie, to siatka.
Ej, to jest siatka.
Dobra, umyję, tak? Ej, możemy sobie wybrać, jaką chcemy.
Ej, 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 ej.
<gasps> Jest krowa, która nazywa się limuzyna.
A otwórz. A otwórz, a otwórz, a otwórz, tu otwórz.
O!
A wiecie, co wam powiem?
Ja pierwszy, lewo!
Nawet tu wam mogę otworzyć.
Otwórz lewo.
Gdzie, gdzie? O, tu. No, tu otwórz, no otwórz te drzwi, otwórz.
Gdzie?
Tu się nie da.
Nie, ja...
A.
Otwórz do biura, otwórz do biura.
A to otwórz, a to otwórz, to otwórz.
<laughs> Co?
To otwórz, to otwórz.
Tego się nie da! O, da się!
Da się.
O!
A to możesz?
Odsuń się! Nie.
Ty pies tam chodzi.
Kurde.
No, mój! Hej!
Gdy się ogląda świat za krat.
<laughs>
Chyba tańsze te krowy, bo są takie malutkie, są takie, co mają 12 miesięcy i takie, co mają 18.
Nie kupuj tańszych, bo są pewnie używane.
No, kupuj 18 miesięcy. Co ty niepełno nieletnie będziesz kupować?
Ale jeszcze zależy, co ty chcesz, bo jak chcesz mleko i tak dalej, to będzie lepiej kupić takie średnie albo starsze już.
<laughs>
W sumie średnie chyba.
No właśnie dlatego myślę, czy średnich nie chcę.
Bier średnie, bo nie będą za stare, a i nie będą za młode. Bo jak weźmiesz za stare, to ci mogą dać mleko w proszku.
<laughs> Ale one <laughs> i tak ci urosną.
Lepiej mieć normalne mleko.
O! No i nie wyglądają jak średnie. Wyglądają jak duże.
Ło.
Uuu.
Ło!
Łaciaty. Co?
Co?
Ty masz tutaj w pracy krowę 0 miesiąc, 0 zdrowie i 0 rozmnażania.
Co?
<laughs> No bo one mają zero
Gdzie? <laughs>
Tu stoi.
zdrowia, bo jeszcze nie jadły.
A to jest holsztyno-fryzyjska. Myślałem, że holsztyno-fryzjerska.
Holsztyno-fryzyjska w ogóle.
Dobra, to chyba tyle atrakcji z twojej farmy, nie? Nic tu więcej nam nie pokażesz.
No, chyba że chcecie oglądać, jak koszę trawę, ale to wydaje mi się, że nie za bardzo.
Nie, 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 to kosić trawę.
Nie, bo ja już nawet u siebie zaorałem, żeby nie kosić, bo mnie kusi.
To ja koszenie trawy mam u siebie w sumie, więc...
A to
Ale pierw pojadę zrobić pieniądz.
tylko pieniądze w głowie.
Pierw zrobię pieniądz, bo mam bardzo dużo papryki do sprzedania, a jest kwiecień, więc trzeba sprzedać. I będzie na pole, mam nadzieję. Chyba kupię to duże pole, to takie bardzo duże pole.
Tylko jedno w głowie mam. No nie, krzywo sobie pole zrobiłem.
O, pepper. Ładuj pepper. No i się sypie tam pepper jak zboże. <laughs> Ja nie wiem, czemu ta papryka wygląda w ogóle jak zboże. Czemu tam się zboże sypie.
<laughs> Bo to już same ziarenka.
Tam powinna papryka się sypać. A taka przetworzona, no.
Kurde.
Może być.
Pokoloruję tym krowom. Tam, gdzie mają ten taki wybieg, to pod trawą pokoloruję im na też kolor trawy, bo to wygląda, jakby im trawa z cementu wyrastała.
No, to wygląda bardzo źle. Ja nie wiem, czym ty karmisz tam, co ty tam posypałaś im pod tą trawą, ale... Opamiętaj się, przestań je torturować. Dobra, ale sprzedajemy. Będzie zaraz zastrzyk pieniądza. Zastrzyk pieniądza incoming. Uwaga. 184 tysiące, no.